Badania pokazały, że uczenie się w nieodpowiednich porach może obniżyć Twoją produktywność nawet o trzydzieści procent. W tym filmie podam Ci trzyetapowy system, który pomoże Ci ustalić idealną porę na naukę, aby zmaksymalizować Twoją produktywność. W liceum udało mi się przejść z tego typowego trójkowego ucznia, który nie może się skupić na dłużej niż trzydzieści minut, do tego najlepszego w klasie, który może uczyć się sześć godzin dziennie w pełnym skupieniu i który zdał maturę na bardzo dobre wyniki. Pierwszym etapem jest to, aby określić swój chronotyp. Pamiętam, jak pewnego razu jechałem do szkoły autobusem i postanowiłem, że posłucham sobie jakiegoś podcastu i natrafiłem na jeden od Andrew Hubermana, czyli znanego amerykańskiego neurobiologa, który rozmawiał z Matthew Walkerem, czyli jedną z bardziej znanych osób, jeżeli chodzi o sen, który też swoją drogą napisał książkę Dlaczego śpimy. I w tym właśnie momencie pierwszy raz dowiedziałem się o czymś takim jak chronotyp. I dowiedziałem się, że chronotyp jest to twój naturalny rytm dobowy, który decyduje o tym, o której godzinie masz najwięcej energii i jesteś najbardziej produktywny. I u niektórych osób, tak zwanych skowronków, ten najlepszy moment przypada wcześnie rano, a u innych, na przykład u tak zwanych sów, późnym wieczorem. W praktyce oznacza to, że jeżeli dostosujesz naukę do swojego chronotypu, będziesz miał więcej energii oraz będziesz mógł łatwiej się skupić i szybciej przyswajać materiał. I właśnie kiedy słuchałem tego podcastu, dowiedziałem się, że jednym ze sposobów na określenie właśnie tego chronotypu jest po prostu zwykły internetowy test, który każdy może wykonać za darmo i zajmuje mniej niż pięć minut. Ale dowiedziałem się, że jest jeden szczególny test, który był polecany właśnie przez Matthew Walkera, a mianowicie jest to test, który nazywa się M E Q Chronotype. I od razu kiedy usłyszałem o tym teście, postanowiłem go wyszukać i od razu zrobić, co zajęło mi dosłownie pięć do dziesięciu minut, a dzięki temu dowiedziałem się na przykład, że jestem właśnie tą zdecydowanie poranną osobą, która najlepiej funkcjonuje, kiedy wstaje wcześnie i budzi się wcześnie. Później, kiedy zacząłem bardziej badać ten mój chronotyp, dowiedziałem się, że lwy, czyli właśnie te osoby o porannym chronotypie, czuły się najbardziej spełnione, kiedy uda im się zrobić swoją listę zadań od razu z rana, najlepiej po przebudzeniu, ponieważ w tych właśnie godzinach znajduje się ich szczyt wydajności. I to dało mi taką pomoc w ułożeniu takiej struktury mojego dnia. I to była właśnie ta pierwsza rzecz, która pomogła mi określić, kiedy jest najlepsza dla mnie pora na naukę. Swoją drogą, jeżeli piszesz w tym roku maturę i masz dość ciągłego zmęczenia oraz wypalenia, a marzysz o zdaniu matury na poziomie, który otworzy ci drzwi na twoją wymarzoną uczelnię, w opisie filmu znajdziesz mój program coachingowy, w którym osobiście ci w tym pomogę. Mogę obsłużyć tylko pierwsze dziesięć osób, dlatego jeżeli jesteś zainteresowany, to kliknij teraz pierwszy link w opisie. Drugim etapem, który pomoże ci określić swój chronotyp, jest mierzenie twojego poziomu energii w trakcie dnia. Mimo to, że udało mi się określić mój chronotyp z wcześniej wspomnianego testu, chciałem to jakoś sprawdzić i określić tak konkretnie, które godziny są dla mnie najlepsze w trakcie dnia. Z tego powodu postanowiłem przez kolejne kilka dni mierzyć mój poziom energii. Zrobiłem to po prostu rysując na kilku kartkach dwie osie i zaznaczając co każdą godzinę albo pół godziny w skali od jeden do dziesięciu, jak się czuję. I mimo to, że udało mi się uzupełnić tak w pełni kilka takich kartek, to zauważyłem, że był tu pewien problem. Nie mogłem tak cały czas to pół godziny, godzinę wyciągać tą kartkę i zaznaczyć konkretnie, jak się czuję. I nie miałem w ogóle na to nawet czasu, a nawet czasami też po prostu o tym zapominałem, co sprawiało, że ogólnie miałem problem potem z określeniem tej konkretnej, najlepszej dla mnie godziny. Miałem dni, w których udawało mi się określić swoje samopoczucie przez pierwsze tam cztery godziny w ciągu dnia, ale potem i tak miałem kolejne osiem godzin jakby przerwy od tego, bez żadnych informacji, co w ogóle nie było pomocne. Brakowało mi jakiejś takiej aplikacji w telefonie, która mogłaby w taki wizualny sposób pokazać mój poziom energii w trakcie dnia, ponieważ i tak zawsze przy sobie mam swój telefon i w każdym momencie mógłbym to zaznaczyć. I właśnie po pewnym czasie takich poszukiwań i też znajdowania podobnych, które też wymagały jakiejś płatnej subskrypcji, znalazłem jedną darmową aplikację, która wydawała mi się w miarę dobra. I jest to aplikacja Energy Level Tracker. Nie jest to w ogóle <laughs> jakby sponsorowana aplikacja, to jest po prostu coś, co znalazłem i wydawało mi się takie pomocne do właśnie znalezienia tej najlepszej godziny do nauki. I tutaj właśnie można w każdym wolnym czasie zaznaczyć sobie to, jak się czuję w skali od jeden do pięciu i ten wynik będzie zapisany i dodany do średniej, co właśnie sprawi, że powstanie taki wizualny obraz tego, jak wygląda twój poziom energii w trakcie dnia. Trzecim etapem, który pomoże ci ustalić tą najlepszą godzinę na naukę, jest testowanie. Chodzi mi tutaj o to, aby spróbować uczyć się w różnych porach dnia, czy to będzie rano, może nawet o tej czwartej, piątej, szóstej rano, coś koło tego, po południu, czyli tak może dwunasta, czternasta oraz wieczorem, czyli tak może osiemnasta, dwudziesta pierwsza i później. Jednocześnie zapisując jakby swoje samopoczucie, mój poziom skupienia oraz procent zadań, które udało mi się wykonać konkretnie o tej porze, co dałoby mi taką bezpośrednią informację, kiedy jest najlepsza pora dla mnie na naukę. I zrobiłbym to prawdopodobnie w Excelu albo w jakiejś aplikacji typu Notion, albo po prostu na kartce. Coś nieskomplikowanego tak naprawdę. I osobiście mogę powiedzieć, że nigdy nie uczyłem się jakby później niż właśnie ta piętnasta, może osiemnasta. Nigdy nie siedziałem tak przy książkach, tak w nocy jakoś o dwudziestej czwartej lub później, ponieważ założyłem, że i tak zawsze lepiej się czuję z rana. Dlatego nie miałem jakby powodu, żeby sprawdzać, czy te późne godziny będą dla mnie lepsze. To był trzyetapowy system, który pomoże Ci ustalić tą idealną porę na naukę. Jeszcze raz, jeżeli piszesz w tym roku maturę i chciałbyś, abym pomógł Ci zwiększyć Twoją produktywność, kliknij teraz pierwszy link w opisie, aby załapać się na te pierwsze dziesięć osób, które mogę obsłużyć. Mam nadzieję, że ten film okaże się dla Ciebie pomocny. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.